No halo, a powiedz mi, jaki kontener ja mam przywieźć? Bo tam chyba Sitę zawioziłeś w sobotę. Aha. Dobra, czyli jeden z góry, ten duży i z łącznika ten bez plandeki. Dobra. Dobra, spoko, to, to ogarnę. No jak, jak, jak się ogarnę, to będę chciał o tej trzeciej wyjechać, żeby tam jak jeszcze, jeszcze jakoś w miarę wrócić. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam będzie.
Co, na czerwonym poszedł?
Dobra. No to heja.
No. Tak mu się spieszyło.
Tak. Dobra, to